Wkrętaki. Słuchaj codziennie, tylko w Polskim Radiu Londyn.
Wkrętaki. Rzeczywistość nie zawsze na serio.
Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
To dzwonię, żeby uśpić pani czujność.
Tak?
A, kotki dwa, szarobure obydwa. A, i co?
No słucham.
No coś pani nie, nie śpi chyba jeszcze.
Oj, no co to za żarty pan se robi?
Nie czuje się pani taka trochę senna?
Nie, w ogóle.
Słucham, sklep Ewa Pawilon.
Dzień dobry.
Dzień dobry. E, Marylka do ciebie.
E.
No, mąż dzwoni, po głosie poznałam. Już idzie.
Aha.
Aha, aha.
Aha, aha.
Aha, aha. Śmiłeś się.
Tak.
O Boże.
No.
Tak, słucham.
Ach, śpi, kochanie, jeśli gwiazdkę z nieba chcesz, dostaniesz.
Ja nie rozumiem. Chyba pan pomylił chyba.
Ja dzwonię, żeby uśpić pani czujność. Czy, czy pani nie jest senna trochę teraz?
Absolutnie właśnie, wręcz jestem pobudzona.
A, a co, co panią tak pobudziło?
Ale ja przepraszam bardzo, ja z kim ja w ogóle rozmawiam?
Ja jestem komar i można sobie uciąć komara przy mnie. A pani jak ma na imię?
Maria.
Mario. A, kotki dwa, szar.
Nie da rady. No, nie, nie, ja naprawdę bardzo przepraszam, ale muszę, bo mam klientów i muszę <laughs> iść obsłużyć. A to chyba jakaś pomyłka, może pan mnie z kimś innym pomylił, może pan gdzieś indziej miał dzwonić.
Ach, śpi, bo nocą, kiedy gwiazdy się na niebie złocą.
Ja naprawdę przepraszam, ale już się rozłączam.
Wszystkie dzieci, nawet złe, pogrążone są we śnie, a ty jedna tylko nie.
No nie, no nie.
A, a.
Do widzenia.
Dzień dobry.
Chciałbym uśpić pani czujność.
No.
Ach, śpi, kochanie, jeśli gwiazdkę z nieba chcesz, dostaniesz.
No.
I jak tam nie śpi pani? A dla...
Nie, ja mam panie nie takie szybkie, proszę pana.
Ale to co musiałbym zrobić, żeby w końcu pani ucięła komara?
Wie pan co, mówię, to wieczór to bym bardziej zasnęłam, jakby mi pan zaśpiewał, a w dzień to nie.
To jest, to jest nowe radio P R L. Bez cenzury.